Błogosławieni ubodzy, albowiem wasze jest Królestwo Boże. Natomiast biada wam bogaczom, albowiem macie już pociechę waszą. Zapraszam do krótkiej refleksji biblijnej na temat Ewangelii Łukasza, rozdział 6, wersety 20-26. Jest to o błogosławieństwach i przekleństwach. Jest to fragment Ewangelii, który jest na szóstą niedzielę zwykłą. Prawdopodobnie bardziej znany jest nam tekst błogosławieństw Ewangelii według świętego Mateusza z rozdziału 5. Tutaj w Ewangelii Łukasza w rozdziale 6 mamy cztery błogosławieństwa i cztery biada, które sobie odpowiadają w sposób paralelny, równoległy, że można by czytać po kolei. Najpierw pierwsze błogosławieństwo i pierwsze biada, drugie błogosławieństwo, drugie biada i w ten sposób. Dlatego też uczyniłem to tłumaczenie w sposób bardziej dosłowny z języka greckiego, starając się również też ukazać grę na słowach, ale niekoniecznie zawsze zachowując tą samą kolejność słów, jak w języku greckim. Pierwsze trzy błogosławieństwa są skierowane do trzeciej osoby liczby mnogiej. Dlatego przetłumaczyłem: błogosławieni ubodzy, błogosławieni głodni, błogosławieni płaczący. Natomiast czwarte błogosławieństwo jest skierowane do drugiej osoby liczby mnogiej. Błogosławieni jesteście, gdy nienawidzą was ludzie. Podobnie jest w Ewangelii Mateusza. Pierwsze 8 błogosławieństw są skierowane do trzeciej osoby liczby mnogiej, natomiast dziewiąte błogosławieństwo jest skierowane do drugiej osoby liczby mnogiej. Błogosławieni jesteście, gdy was prześladują. Natomiast jeśli chodzi o biada, to są one głównie skierowane do drugiej osoby liczby mnogiej. Biada wam bogaczom, biada wam syci, biada, gdy o was będą dobrze mówić wszyscy ludzie. Natomiast trzecie biada również jest skierowane do trzeciej osoby liczby mnogiej, biada śmiejącym się. Natomiast jeśli chodzi o drugi człon z każdych błogosławieństw, zarówno i biada, wszystkie są ułożone w sposób, że są skierowane do drugiej osoby liczby mnogiej. Albowiem wasze jest Królestwo Niebieskie, albowiem będziecie nasyceni i tak dalej.
Jeśli chodzi też o inne słowa, które są podobne użyte, warto też zwrócić uwagę zarówno w drugim i trzecim błogosławieństwie, jak w drugim i trzecim biada mamy to słowo teraz, głodni teraz, płaczący teraz, syci teraz, śmiejący się teraz. Jeśli chodzi o czwarte błogosławieństwo i czwarte biada, pierwsze, że czwarte błogosławieństwo jest bardziej rozbudowane niż czwarte biada, ale kontrast głównie polega na dwóch słowach, że w błogosławieństwie mamy słowo złe, natomiast w biada mamy słowo dobrze. Wszystko, co te osoby są nienawidzone, odsuwane, znieważane, odrzucane, właśnie uważane jako złe, czyli doświadczają zła i to zło teraz może się odnosić również do ubóstwa, do doświadczenia głodu i doświadczenia właśnie tej sytuacji, z powodu której płaczą. W przeciwieństwie do tego wszystkiego dobra, czyli bycia bogatym, sytym, śmiania się, czyli radowania się, to wszystko właśnie zamieszcza się w tym słowem dobrze, doświadczać to dobro od ludzi. Te dwie części, zarówno błogosławieństwa i przekleństwa, kończą się w tą samą formą z jedną różnicą, tylko różnią się jednym słowem w języku greckim. Tutaj nie zachowałem kolejności słów jak w języku greckim, ponieważ starałem się te słowa różniące ułożyć na samym końcu. Tak samo bowiem ich przodkowie czynili prorokom, jeśli chodzi o błogosławieństwa, tak samo bowiem ich przodkowie czynili fałszywym prorokom, czyli wszystko zło, które w błogosławieństwach jest wymienione, doświadczali prorocy, w przeciwieństwie do wszystkiego dobrego, do wszelkiego dobra, które doświadczali fałszywi prorocy, jeśli chodzi o tą część biada. Natomiast warto tu również zwrócić uwagę, że pierwsze błogosławieństwo i pierwsze biada zasadniczo różnią się w aplikacji. Albowiem wasze jest Królestwo Boże, w przeciwieństwie, albowiem macie już pociechę waszą. Tym bardziej, że to wyrażenie Królestwo Boże nawiązuje bezpośrednio później do konsekwencji zawołania w wersecie 23, Aby się radować, gdzie jest też nadmienione, bowiem zapłata wasza jest wielka w niebie. To wyrażenie w niebie bezpośrednio łączy się z Królestwem Bożym. I dlatego też tutaj warto zaznaczyć, że mimo tych wszystkich podobieństw, ponieważ jeśli tekst zawiera bardzo dużo elementów podobnych, bardzo istotne jest również też zwrócenie uwagi na to, co różni. I tą zasadniczą różnicą jest właśnie werset 23, to zawołanie. Radujcie się w owym dniu i podskakujcie. Przetłumaczyłem tutaj również w sposób bardzo dosłowny. Zamiast cieszyć się, wezwanie radujcie brzmi właśnie w sposób bardziej taki doniosły, a natomiast inne słowo, które w języku polskim jest tłumaczone w sposób inny, ja tutaj w sposób bardziej dosłowny przetłumaczyłem podskakujcie, ponieważ ten sam czasownik znajduje się w Ewangelii Łukasza w reakcji Jana w łonie Elżbiety, gdy podskakuje, gdy spotyka się z Jezusem, gdy Maryja przychodzi i przynosi go do Elżbiety w swoim łonie. Podobna reakcja. Dlatego ta radość ma być takim podskakiwaniem w radości, czyli cały ten tekst ukazuje tą dynamikę. Dlatego też na następnym właśnie następnej części, na następnym ekranie będzie można zobaczyć też propozycję innego tłumaczenia. Te słowo greckie w błogosławieństwach w języku polskim głównie tłumaczone jako błogosławieni, w zasadzie byłoby lepiej przetłumaczyć w sposób, jak tutaj proponuję, na przykład szczęśliwi, ponieważ to słowo greckie tłumaczy również słowo hebrajskie, które używamy w pierwszym psalmie. I w pierwszym psalmie mówimy, nie mówimy błogosławiony człowiek, ale szczęśliwy człowiek. I tutaj właśnie też tak samo słowo szczęśliwi dla mnie brzmi w sposób taki bardziej dynamiczny. Słowo błogosławieni ma taki wymiar bardziej statyczny, czyli już jakaś taka deklaracja statyczna, która już nie sugeruje jakiegoś konkretnego oddziaływania w teraźniejszości, jak na przykład my mówimy, bo odnosimy błogosławionych, świętych do osób, które już odeszły z tego świata. Natomiast słowo szczęśliwi bardziej odwołuje się do ludzi obecnie żyjących i dlatego też ta szczęśliwość W sposób taki bardziej dynamiczny realizuje się w tym wezwaniu. Radujcie się i podskakujcie z radości, właśnie doświadczając te wszystkie trudy, doświadczając tego wszelkiego zła, ponieważ wasza obietnica jest wielka w niebie i albowiem wasze jest Królestwo Boże, czyli to Królestwo Boże nie, że będzie, ale to Królestwo Boże już się dokonuje w tych sytuacjach trudnych, które są, w których właśnie naśladowcy Chrystusa znajdują się, ale cierpliwie je znoszą, oczekując w pełni wypełnienia się tej obietnicy. Życzę wszystkim owocnej refleksji nad tym pięknym tekstem błogosławieństw i przekleństw, czyli szczęśliwości i biada. Amen.